Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Poruszamy kolejny temat, już chyba po raz dziesiąty, dotyczący opłacalności hodowli drobiu. Cały czas piszecie do mnie i pytacie mnie o to, jak to jest z tą opłacalnością, czy warto teraz inwestować i warto teraz kupować kury po to, żeby sprzedawać jajka, więc chciałbym Wam na to pytanie odpowiedzieć. Wiem, że już było mnóstwo odcinków na ten temat, zresztą możecie sobie obejrzeć. Ostatni taki nagrany był chyba z, nie wiem, z miesiąc, dwa, trzy miesiące temu, gdzie mówiłem o tym, na co zwracać uwagę, jakie kury kupować i tak dalej. To wszystko, słuchajcie, było w odcinku, czy to jest opłacalne, czy nie. Natomiast dzisiaj poruszymy kolejną kwestię i porozmawiamy też trochę o kosztach, o problemach, które mogą Was spotkać. Chcę od razu, żebyście wiedzieli, że odcinek nie jest po to, żeby Was jakoś bardzo zniechęcić do y, inwestowania w zakup drobiu. Tu nie o to chodzi. Chodzi, słuchajcie, o to, żeby Was ostrzec, że to nie jest aż takie kolorowe, jak się ludziom wydaje. No bo wiadomo, do własnej hodowli dla siebie, słuchajcie, jak najbardziej warto, natomiast jeżeli ktoś chce to robić na szeroką skalę, to musi wiedzieć, co się z tym wiąże i jakie problemy mogą temu po prostu sprzyjać, co się może wydarzyć. Więc zapraszam do oglądania. Oczywiście prośba o łapeczkę w górę i subskrypcję, żebyście napisali, co wy na ten temat myślicie, czy wy chcielibyście zacząć taką hodowlę, czy może zaczynacie taką hodowlę, jak to wygląda u was. Także już nie przedłużając, moi drodzy, jeżeli chodzi o y, kwestię kosztów, to jest ich bardzo dużo. Po pierwsze, no, o czym musimy pamiętać, to o zakupie kur. Wiadomo, że przy zakupie kur, jeżeli będziemy kupować kury hurtowo, wtedy ta cena będzie niższa. Natomiast jeżeli będziemy chcieli kupować kury na sztuki, no to będzie wyższa. To jest pierwszy punkt, o który musicie sobie uwzględnić przy kosztach. Po drugie, rozumiem, że już macie kurnik wybudowany, wiecie na ile kur, macie poidła, karmidła, wszystko wyposażone, pozwolenia, wszystko jest. Jeżeli tego nie macie, to są kolejne koszty, czasami są to milionowe koszty, w zależności jaki chcielibyście ten kurnik mieć. Kolejna kwestia, tutaj nie będę może rozwijał tematu zatrudnienia pracowników, chociaż to też bardzo dużo kosztuje. Natomiast powiedzmy, że na początek robimy to sami. Mamy jakąś małą hodowlę jeszcze i po prostu zaczynamy robić to sami. Co ja Wam polecam? Żebyście nie zaczynali, słuchajcie, na dużej skali, żebyście nie kupowali od razu dziesięć tysięcy kur, piętnaście tysięcy kur się zatowarowali, bo potem mogą być problemy na przykład związane z tym, że nie będziecie mieli rynku zbytu. I tu się pojawia kolejny problem i wskazówka, którą mam dla Was. Jeżeli nie macie rynku rozpracowanego, jeżeli wokoło jest konkurencja, która działa wiele lat na rynku, a Wy się niczym nie wyróżniacie, będzie Wam bardzo ciężko zaistnieć na tym rynku, jeżeli chodzi o sprzedaż jajek. Macie rację, jajka są takim produktem, który jest no, ogólnodostępny, który jest podstawowym produktem, natomiast trzeba sobie powiedzieć jasno, że jest taka duża konkurencja w tej materii, że po prostu każdy to robi, każdy sprzedaje, gdzie nie pójdziecie, są na sprzedaż jajka, więc jeżeli się czymś nie wyróżnicie, będzie Wam to bardzo trudno zrobić. Możecie to zrobić na przykład ceną jako producenci, ale jeżeli ktoś wstawia jajka do sklepu i współpracuje z firmą piętnaście czy dwadzieścia lat ze sklepem, to dlaczego ta firma miałaby kupować od Was? Bo jesteście tańsi? Nie będziecie, słuchajcie, tańsi ze względu na to, że nie jesteście w stanie na przykład wypracować takich kontraktów związanych z zakupem paszy, o czym też do czego zaraz przejdę. I to jest kolejny punkt, czyli zakup paszy. Zakup paszy, słuchajcie, dla fermiarza to jest jeden z głównych kosztów, które ponosi w czasie produkcji. Wiadomo, pierwszy to jest zakup kur, a potem to jest zakup paszy przez cały czas. Kury jedzą czasami, w zależności ile macie kur, tą paszę tonami i to po prostu trzeba uwzględnić przy kosztach. Dlatego warto jest, słuchajcie, szukać takiej paszarni, z którą wam się będzie dobrze współpracowało, z którą wynegocjujecie dobre ceny, z którą się będzie w miarę dobrze rozmawiało, właśnie ze względu na to, żeby pewnych problemów z tym związanych uniknąć. To, co mogę wam powiedzieć i to, co uważam, że jest bardzo ważne w hodowli, to jest przede wszystkim to, żebyście pamiętali, i to też niech wam, każdemu się lampka zapali, że nie możecie od razu, słuchajcie, patrzeć na zysk. Warto usiąść z kartką, warto sobie wszystko rozpisać, zobaczyć, czy wam się to po prostu kalkuluje, czy warto w ten biznes wchodzić. Może okazać się tak, że po prostu w żaden sposób nie będzie to rentowne i po prostu to zamkniecie. Kolejna kwestia jest taka, słuchajcie, że to nie jest tak, że możecie sobie liczyć, nie wiem, w biznesplanie jedno jajko dziennie, ponieważ bardzo często po pierwsze padają kury i też musicie wziąć pod uwagę, że część kur po prostu wam padnie, nawet po tygodniu, po dwóch, po trzech, w zależności ile ich było. Po drugie, trzeba się nastawić na ryzyko takie, że są to żywe zwierzęta, którymi trzeba się zajmować i nie dość, że trzeba im poświęcać cały czas czas, albo zatrudnić kogoś, kto będzie to robił, wtedy oczywiście tej osobie trzeba zapłacić i tak dalej. To są ryzyka w postaci jakichś wirusów, bakterii, infekcji, ptasich gryp i tak dalej, co też musicie uwzględniać u siebie w rentowności tego biznesu. Kury się od razu nie będą niosły, na początku jajka będą małe, za które też nie weźmiecie yy, takich odpowiednich pieniędzy jak za jajka większe. Więc oprócz tego jeszcze podstawą jest oczywiście rynek zbytu. Jeżeli nie macie rynku rozpracowanego, nie wiecie, gdzie chcecie sprzedawać, to w ogóle w to nie wchodźcie. Najpierw sobie znajdź, znajdźcie ludzi, którzy w ogóle od was ten towar kupią. Kolejna rzecz jest taka, żebyście, słuchajcie, się na tym znali. To nie jest tak, że wydacie parę milionów złotych czy paręset tysięcy złotych, założycie taką hodowlę i potem się okaże, że dla was jest to nierentowne, wam się to nie opłaca i pieniądze po prostu poszły w błoto. Tylko trzeba wcześniej się dowiedzieć, czy wy to potraficie robić, jak nie, to zatrudnić ludzi kompetentnych, którzy naprawdę się na tym znają, nie w teorii, tylko właśnie w praktyce, żeby wiedzieli, z czym to się je. Kolejna kwestia, słuchajcie, to jest oczywiście kwestia związana z sanepidem, z, biu- z biurokracją, z tą całą papierologią, z weterynarią. Weterynaria oczywiście od kur, sanepid od jajek. Musicie mieć odpowiednie pomieszczenia, e, musicie mieć kury e, zaszczepione na odpowiednie choroby, musicie mieć odpowiednie procedury, żeby pracownik każdy, czy wy nawet wchodząc do kurnika, musicie je spełniać. Muszą być odpowiednie samochody, które będą ten towar woziły i tak dalej. Słuchajcie, to jest mnóstwo różnych kosztów, które mogą się zadziać. Ważna rzecz też jest taka, słuchajcie, żebyście przede wszystkim wcześniej, jeszcze przed założeniem hodowli, dowiedzieli się, jakie to są procedury sanepidu i tak dalej, żeby później nie było zdziwienia, a tych procedur jest naprawdę bardzo dużo. Tak jak już wspominałem, to jeszcze tylko tak słowem Chcę wam powiedzieć, że ja nie mówię tego, żeby was tutaj jakoś zniechęcić, niech każdy próbuje, trzymam kciuki, tylko po prostu wiem, ile to jest wysiłku, ile to jest pracy i są dużo bardziej rentowne możliwości, a w przypadku jeszcze biznesu związanego ze zwierzętami to jest potrójne ryzyko i tutaj w ogóle pewne rzeczy są bardzo trudne do skalkulowania. Także zwracajcie, słuchajcie, na to uwagę, żeby potem nie pojawiły się jakieś większe problemy, które mogą, no zawsze się mogą pojawić, tak? Ale warto jakieś ryzyko sobie założyć. Więc to nie jest tak, że kura niesie jedno jajko, słuchajcie, dziennie i zawsze tak będzie. To nie jest tak, że żadna kura wam nie padnie w kurniku, bo kupicie idealnie parę tysięcy kur i na pewno każda będzie zdrowa, przez dwa lata będą wam się dobrze niosły. To tak nie działa. To też nie działa tak, że od razu kupicie kury, wstawicie do kurnika i następnego dnia wam się będą niosły. To też tak nie działa. I to musicie wszystko uwzględnić. Musicie je karmić, musicie się nimi opiekować, dawać im wodę, poić je, oświetlać kurnik, ogrzewać kurnik, co też generuje koszty, też koszty stałe, które musicie wziąć pod uwagę, one są bardzo ważne, a część ludzi o nich zapomina. Teraz te koszty stałe są w ogóle dużo wyższe, e, oczywiście na razie nie wzrosły, natomiast wiecie, jakie były podwyżki rok, dwa czy trzy lata temu i po prostu teraz e, te koszty nam zostały. E, no i trzeba się z tym liczyć, żeby też te koszty uwzględnić, żeby po prostu ta firma była w jakikolwiek sposób rentowna. Także słuchajcie, zwracamy na to uwagę. Samo ulokowanie takiej fermy, jeżeli oczywiście już to macie, wywożenie tego obornika, to są, słuchajcie, też procedury, które musicie przejść na samym początku, gdzie, co i jak robić. Natomiast jeżeli ktoś, ktoś, ktoś chce mieć kury dla siebie, czy chce zacząć naprawdę po trochu, czyli mieć dwieście kur, trzysta kur, czterysta, to jak najbardziej może to zrobić, wtedy są procedury trochę mniejsze, tam chyba do trzystu kur około. Natomiast później procedury zaczynają się jak w przypadku dużych ferm, o czym trzeba, słuchajcie, pamiętać. To na tyle. Wielkie dzięki, sprawdźcie sobie to wszystko. To mówię wam z doświadczenia, mówię to po rozmowie z wieloma ludźmi, którzy się tym zajmują wiele lat i po prostu, żebyście się potem na tym temacie nie przejechali. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!